Bielizna męska na przestrzeni stu lat. W drugiej dekadzie dwudziestego wieku noszono bawełniane kombinezony rozpinane w intymnych miejscach. W latach dwudziestych mężczyźni wciąż nosili jednoczęściowe kombinezony, jednak były one krótsze i bardziej finezyjne. Lata trzydzieste to początek bieliźnianej rewolucji, powstały dopasowane majtki dobrze podtrzymujące genitalia. Lata czterdzieste to czas majtek tworzonych na wzór spodenek, noszonych przez bokserów, czyli tak zwanych bokserek. Lata pięćdziesiąte nie doczekały wielkich zmian, najczęściej kupowane były zapinane bokserki. W latach sześćdziesiątych rangę bielizny zyskały slipy, które wcześniej były strojem plażowym. W latach siedemdziesiątych mężczyźni chętnie nosili skąpe i obcisłe slipy. W latach osiemdziesiątych mężczyźni wciąż o wiele chętniej wybierali trzymające majtki od luźnych bokserek. W latach dziewięćdziesiątych popularne są luźne bokserki, szczególnie te z nadrukami. Początek dwudziestego pierwszego wieku to czas shortów, które były kompromisem pomiędzy majtkami a bokserkami. W drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku królowała markowa bielizna, choć już wcześniej była dostępna na rynku. Zobacz również inne nasze filmy.